Cześć! Ponieważ recenzje anten zewnętrznych, anten dookólnych cieszą się z Waszej strony dużym zainteresowaniem, to postanowiłem dzisiaj przygotować dla Was kolejną recenzję tego typu anteny. Jest to antena VAYOX Digital 360. Być może pamiętacie, niedawno przygotowałem dla Was recenzję modelu Digital 720, tej najwyższej wersji kosztującej w granicach 219 zł. Później była recenzja modelu Digital 360, ale w wersji Light, której cena oscyluje około 100 zł. No i dzisiaj taki kompromis pomiędzy tymi dwoma antenami, czyli antena Digital 360. Antena, która została wyceniona na około 150 tutaj złotych, więc myślę, że może być to też bardzo ciekawe rozwiązanie. W dzisiejszym odcinku, jak zwykle, zrobimy sobie szybki unboxing, zapoznamy się z zawartością tego zestawu, zobaczymy sobie też, jak ta antena została wykonana, pokażę Wam jej specyfikację techniczną, zamontujemy ją na zewnątrz, no i oczywiście dokonamy pomiarów siły sygnału odbieranego za pomocą tej anteny. Tak więc zapraszam do recenzji. Ok, żeby zbytnio nie przedłużać, to ja sobie już rozpakowałem szybko cały ten zestaw. No i teraz możemy się zapoznać z jego zawartością. Oczywiście głównym elementem zestawu jest nasza antena, antena Digital 360. Jak widzicie, jeżeli chodzi o średnicę tej anteny, jest ona tutaj znacznie większa niż w przypadku modelu Digital 360 Lite. Tak naprawdę zbliżona jest tutaj, wydaje mi się, do modelu 720, którego też mieliście okazję zobaczyć na moim kanale. Obudowa wykonana jest oczywiście z tworzywa sztucznego w kolorze białym. Jest to ABS, odporny na warunki atmosferyczne z powłoką UV, czyli wydaje mi się, że bardzo dobra jakość wykonania tej anteny. Antena jest skręcana na śruby, to nie są jakieś zaczaski, które Wam się rozpadną po krótkim użytkowaniu, więc mam nadzieję, że będzie się dobrze spisywała. Od spodu, jak tutaj pewno już zauważyliście, mamy wyjście antenowe. To tutaj musimy przykręcić przewód antenowy. No i mamy uchwyt regulowany, to jest ten jego pierwszy element, ponieważ antenę możemy zamontować w różnych płaszczyznach. To Wam też za chwileczkę jeszcze o tym powiem. No i oczywiście potrzebujemy ten drugi element zestawu, czyli ten uchwyt, który musimy przymocować gdzieś do jakiejś rurki, jakiejś balustrady i tego typu rzeczy za pomocą właśnie tego zestawu montażowego. Wszystko jest na tych nakrętkach motylkowych, czyli nie potrzebujemy żadnych narzędzi, żeby sobie taką antenę gdzieś powiesić na zewnątrz. Ten uchwyt też z twardego tworzywa sztucznego, myślę, że nie powinien tutaj nam sprawiać jakichś problemów. W zestawie mamy też instrukcję Pokazującą nam montaż tej anteny na różnych konstrukcjach. Zazwyczaj jest to okrągła rurka, na której po prostu montujemy tą antenę, czy to na domu, czy też na jakichś tutaj jachtach, jakichś przyczepach kempingowych i tego typu rzeczach. Możemy też, jak widzicie, wykorzystać na przykład poręcz, balustrady, barierkę i też taką antenę sobie bez problemu możecie w ten sposób zamontować. Co jeszcze w zestawie? Mamy oczywiście adapter do zasilania tej anteny, ponieważ oczywiście wzmacniacz antenowy, który potrzebuje zasilania 12 V i do tego potrzebujemy właśnie taki adapter. W zestawie mamy też zasilacz, więc nie musicie już o to się martwić. I teraz dla przypomnienia oczywiście wpinamy tą końcówkę do telewizora, czy też jakiegoś tunera DVB-T. Z drugiej strony podpinamy kabel antenowy, kabel, który też, jak widzicie, jest już w zestawie. No i podpinamy do tego wszystkiego zasilacz do zasilania tej anteny. Tak więc wszystko mamy już przygotowane, jeżeli chodzi o ten zestaw. Wystarczy tylko po prostu połączyć elementy, podłączyć zasilacz do gniazdka i możemy już korzystać właśnie z wszystkich możliwości, jakie oferuje ta antena. Ok, jesteśmy na stronie marki VAYOX i zobaczmy sobie teraz najważniejsze cechy oraz parametry techniczne anteny Digital 360. Przede wszystkim jest to oczywiście antena przeznaczona do odbioru naziemnej telewizji cyfrowej w standardzie DVB-T oraz DVB-T2. Jest też przystosowana do odbioru multiplexu 8, z którym bardzo często macie problemy. Wspiera częstotliwości VHF, jak też UHF. Mamy tutaj maksymalny poziom wyjścia sygnału na poziomie 105 dBu. Antena jest anteną dookólną, czyli zbiera sygnał ze wszystkich kierunków, nie musicie jej kierować dokładnie w stronę nadajnika. Ma wbudowany wzmacniacz antenowy, wzmocnienie to jest 30 dBi. Mamy też poziom szumów poniżej 3 dB, wbudowany filtr LTE. No i mamy ten regulowany uchwyt pozwalający nam zamontować tą antenę w dwóch płaszczyznach, czyli na przykład w pozycji poziomej lub też pozycji pionowej, w zależności od tego, jak będziecie potrzebować tą antenę używać. Oczywiście obudowa, tak jak już wspominałem, jest wodoodporna, wykonana z ABS-u, z powłoką UV, no i montaż nie wymaga żadnych narzędzi. Teraz sobie zobaczmy jeszcze na te dwa slajdy przygotowane przez producenta. Tutaj na tym zdjęciu macie pokazane przykładowe zastosowanie tej anteny, montaż tej anteny na przykład do elewacji lub też na jakimś maszcie na dachu. Jak widzicie, całkiem nieźle to wygląda.
No i tutaj z tych informacji możemy sobie odczytać, że antena powinna odbierać sygnał z odległości nawet 140 km od stacji nadawczej. Natomiast oczywiście te wartości musicie brać jako takie założenia jedynie, ponieważ wszystko jest zależne od tego, jakie macie warunki terenowe, gdzie mieszkacie, ponieważ jeżeli mieszkacie w jakiejś gęstej zabudowie pomiędzy nadajnikiem a waszą anteną są jakieś wysokie budynki, jakieś niekorzystne ukształtowanie terenu, jakieś doliny, czy też góry, które mogą przysłaniać sygnał antenowy, no to oczywiście ta odległość będzie znacznie mniejsza i niestety musicie to już sami sprawdzić u siebie, jak to się będzie spisywało, jak ta antena będzie się zachowywała. Natomiast no, w założeniu wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Antena ma też wbudowany filtr LTE, co jest na pewno plusem, ponieważ jak wiecie, bardzo dużo jest obecnie zakłóceń ze strony właśnie sieci LTE czy też sieci GSM. No i dzięki temu filtrowi ten sygnał będzie znacznie lepszej jakości i to jest, myślę, też ważny argument, jeżeli chodzi o wybór anteny do odbioru telewizji naziemnej. Tyle odnośnie tutaj tych informacji na stronie producenta. Teraz pokażę Wam tą antenę już zamontowaną na zewnątrz, a następnie przejdziemy sobie już do testów praktycznych. Tak wygląda ta antena zamontowana do balustrady w pozycji, jak widzicie, poziomej. Od dołu jest wejście na przewód antenowy. Mamy to wszystko tutaj przykręcone za pomocą właśnie tego uchwytu, który znajduje się w zestawie. Nie potrzebowałem do tego żadnych narzędzi. No i teraz może zobaczmy sobie jeszcze ten drugi montaż, czyli w pozycji tutaj pionowej. Jak widzicie, również bez problemu taką antenę możecie sobie w ten sposób zamontować, podłączyć tutaj przewód. No i tak to będzie wyglądało. Ok, teraz przejdźmy już do testów praktycznych, czyli sprawdźmy sobie, jak wypada antena VAYOX Digital 360, jeżeli chodzi o pomiar sygnału telewizyjnego. Ja skorzystam tutaj z miernika Amico TSC 1270. Ustawiłem sobie tutaj zasilanie tej anteny 12 V, ponieważ taki zasilacz jest wbudowany w tą antenę. No i jedna bardzo ważna to jeszcze informacja, zanim sobie przejdziemy do testów. Tak jak Wam wspominałem to już kilka razy podczas poprzednich recenzji, ja mam do nadajnika bardzo blisko, ponieważ jest to około 5-6 km w linii prostej. Mam dobre warunki, jeżeli chodzi o kształtowanie terenu, tak więc u mnie zazwyczaj te anteny dobrze wypadają. Natomiast oczywiście pokażę Wam, jak to wygląda, jeżeli chodzi o pomiary sygnału i będziecie mogli sobie też to porównać z innymi moimi recenzjami poprzednich anten, które miałem okazję testować. Sprawdzimy sobie też siłę sygnału z nadajnika z Krosna, który jest już dość daleko oddalony od tutaj mojego miejsca zamieszkania.
No i tam też będziecie mogli sobie porównać właśnie tą antenę z antenami VAYOX Digital 720 oraz na przykład VAYOX Digital 360 Lite. Tak więc zaczynajmy. Tutaj u góry w rogu teraz widzicie rozpiskę multiplexów z mojego nadajnika. Jest to nadajnik w Tarnowie na Górze Świętego Marcina. I mamy tutaj dostępne, jak widzicie, wszystkie multiplexy z tego nadajnika. Na zielono zaznaczyłem Wam też multiplex trzeci, który jest sygnałem doświetlającym w innym kierunku miasta, tak żebyśmy sobie mogli sprawdzić też działanie tej anteny w polaryzacji V, ponieważ jak zauważyliście, wszystkie te podstawowe multiplexy są tutaj w mojej lokalizacji nadawane właśnie polaryzacji H. No i zacznijmy sobie może od multiplexu pierwszego, czyli kanał 45. No i jak widzicie, siła i jakość sygnału na tym multiplexie na 100%, współczynnik MER 29 dB, tak więc myślę, że wypada to bardzo dobrze. Możemy sobie tutaj jeszcze podglądnąć na tym dużym wykresie poziom jakości i siły sygnału. Tutaj mamy 99, ponieważ ten wyświetlacz jest tutaj dwupozycyjny, więc więcej nam się nie wyświetli. Teraz drugi multiplex, czyli kanał 23. Sprawdzamy, jak to wygląda. Również siła, jakość sygnału na 100%, współczynnik MER 20 też 8-9 dB, więc też bardzo dobrze tutaj dla potwierdzenia jeszcze na pełnym ekranie. Kolejny multiplex, czyli multiplex trzeci na kanale 22. Sprawdzamy również 100 na 100, współczynnik MER 29 dB. No i jeszcze duży ekran dla potwierdzenia, również 99 na 99. Teraz multiplex czwarty, czyli kanał 33. Już sobie go sprawdzamy. No i zobaczmy. Tutaj minimalnie gorzej, ponieważ siła sygnału jest na 93%, natomiast jakość również mamy 100%, współczynnik MER na poziomie gdzieś 27 dB, czyli myślę, że również całkiem niezły wynik, jeżeli chodzi o ten multiplex. No i przechodzimy teraz do multiplexu piątego. To jest ten właśnie multiplex testowy w standardzie DVB-T2. On jest u mnie nadawany na kanale 21, więc sobie przechodzimy na ten kanał. No i teraz jak widzicie, u góry nam się pojawiła informacja, że jest to sygnał DVB-T2, czyli już w tym nowym standardzie. Jakość i siła sygnału. Jakość 93%, siła sygnału 100%, czyli całkiem nieźle. No i współczynnik MER na poziomie 29-30 dB. Tutaj jeszcze możecie sobie to zobaczyć na pełnym ekranie. Ok, multiplex ósmy, z którym macie najwięcej problemów. On u mnie nadawany jest tutaj na kanale 7.
No i zobaczmy, jak to wygląda. No jak widzicie, zarówno jakość, jak i siła sygnału na 100%. Natomiast zauważcie, że moc tego nadajnika u mnie to jest zaledwie 3 kW, czyli no bardzo dobry wynik, jeżeli chodzi o ten multiplex. Współczynnik MER na poziomie 26,7 dB. Natomiast jak pewno zauważyliście w tabelce, on nadawany jest w polaryzacji H u mnie ten multiplex. Natomiast w większości rejonów w Polsce on nadawany jest w polaryzacji V, z którą jest znacznie więcej problemu. Dlatego teraz chciałem Wam pokazać jeszcze właśnie ten multiplex trzeci u mnie zaznaczony na kolor zielony. To jest ten sygnał doświetlający w innym kierunku miasta z małą mocą, ponieważ to jest tylko 5 kW. No i on nadawany jest na kanale 26. I teraz sobie zobaczmy, jak ta antena sobie radzi z tym sygnałem. I jak widzicie, 68% siła sygnału i jakość na 87,9%. Tak więc no, wydaje mi się, że całkiem nieźle, tym bardziej, że pamiętajcie, że nie obracaliśmy tej anteny. Mamy tutaj ten sygnał w drugim kierunku miasta, więc tutaj mamy nawet tłumienie w kierunku miasta, a jak widzicie, jakość sygnału na całkiem niezłym poziomie. Tak więc myślę, że bardzo dobrze się ta antena sprawdza. I teraz na koniec zobaczmy sobie jeszcze, jak tutaj wypada ten sygnał z nadajnika w Krośnie, o którym Wam już wspominałem. On nadawany jest na kanale 29. No i teraz sobie zobaczmy, jak tutaj wygląda siła oraz jakość sygnału na właśnie tym multiplexie. Zobaczcie, jest to siła 52%, jakość około 50%. Jak może pamiętacie, w przypadku anteny VAYOX Digital 720, czyli tej najdroższej, siła sygnału na tym multiplexie była na poziomie 65%, natomiast jakość nawet słabsza niż w przypadku tej anteny, ponieważ na poziomie 44%. No i warto tutaj zaznaczyć, że ten nadajnik w Krośnie w stosunku do Tarnowa jest bardzo niekorzystny, ponieważ mamy tutaj kilka przeszkód, jeżeli chodzi o przeszkody terenowe, jakieś tutaj góry i tak dalej. Natomiast mamy możliwość odbioru sygnału telewizyjnego z tego nadajnika nawet właśnie za pomocą takiej niedużej anteny dookólnej, więc myślę, że te anteny całkiem nieźle się spisują. Natomiast tak jak Wam wspominałem na wstępie, jak widzicie, odległość jest około 70-80 km i ta siła sygnału już nie jest aż tak dobra. Natomiast jeżeli byłby to teren otwarty, mielibyśmy tutaj znacznie lepsze warunki terenowe, no to myślę, że mielibyśmy tutaj siłę sygnału na poziomie pewno 80, może nawet 90%. Tak więc jak widzicie, te odległości podawane przez producentów w parametrach technicznych anten nie zawsze mają przełożenie na rzeczywistość, ponieważ, tak jak już wspominałem, największe tutaj znaczenie ma przede wszystkim ukształtowanie terenu, właśnie warunki, jeżeli chodzi o odbiór sygnału telewizyjnego. I tutaj musicie już sami sprawdzić, jaka antena w Waszej okolicy będzie tutaj dobrym rozwiązaniem. Ok, myślę, że to będzie tyle, jeżeli chodzi o tą recenzję anteny VAYOX Digital 360. Jak widzieliście, antena jest nieźle wykonana, dobrze prezentuje się też pod względem designu. Mamy możliwość ustawienia anteny w pozycji zarówno pionowej, jak też w pozycji poziomej. No i też jeżeli chodzi o sam montaż, bardzo prosty, bez użycia narzędzi. Tak więc myślę, że nie będziecie mieć z tym żadnych problemów. Natomiast jeżeli chodzi o pomiary siły i jakości sygnału, to jak mogliście zobaczyć, przynajmniej w mojej okolicy ta antena świetnie sobie radzi z odbiorem wszystkich multiplexów. Jak widzieliście, ta jakość i siła sygnału na bardzo wysokim poziomie. No i na sam koniec jeszcze chciałem Wam pokazać zestawienie tutaj tych trzech anten marki VAYOX, które mieliście okazję zobaczyć na moim kanale, czyli Digital 720, Digital 360 oraz Digital 360 Lite. Teraz w tej tabelce widzicie ich parametry techniczne. Jak pewno już zauważyliście, największe wzmocnienie ma właśnie antena Digital 360, czyli tą, którą dzisiaj testowaliśmy. Natomiast no, te parametry są bardzo zbliżone. Oczywiście ten najdroższy model ma nieco inną konstrukcję, ma tutaj od razu odbiór w pionie i w poziomie bez konieczności obracania tej anteny, więc ona taka jest najbardziej rozbudowana. Natomiast jeżeli chodzi o wyniki, pomiary, parametry, jak widzieliście, nie ma aż takich dużych różnic pomiędzy tymi wszystkimi antenami. Dlatego też wydaje mi się, że Digital 360 jest chyba takim optymalnym rozwiązaniem, ponieważ mamy tutaj wszystko, czego moglibyśmy oczekiwać od wydajnej anteny zewnętrznej, anteny dookólnej. Mamy duże wzmocnienie 30 dB, największe z tych wszystkich trzech anten. Mamy filtry LTE, mamy obsługę kanałów zarówno UHF, jak też VHF i w zestawie mamy już też ten przewód 10-metrowy, którego nam brakuje w tym najtańszym modelu właśnie Digital 360 Lite. Dlatego też jeżeli nie macie gotowej instalacji, potrzebujecie dokupić właśnie przewód antenowy, końcówki, to wszystko podłączyć, no to lepszym rozwiązaniem będzie właśnie wybór wersji Digital 360, ponieważ kosztuje ona tutaj 59 zł, bodajże więcej. Natomiast mamy już przewód w zestawie, mamy gotowe końcówki, mamy wszystko złożone, wystarczy tylko podłączyć i cieszyć się z odbioru kanałów naziemnej telewizji cyfrowej. Z mojej strony dzisiaj to by było że tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie w komentarzach. Niedługo już kolejne recenzje na kanale Smart-Test, dlatego też zachęcam do subskrypcji kanału, najlepiej z tym dzwoneczkiem, żebyście niczego nie przegapili. Proszę też o łapkę w górę, jeżeli materiał Wam się podobał, był dla Was przydatny i do zobaczenia już niedługo w kolejnych recenzjach. Cześć!